W poniedziałek 16 marca rusza rekrutacja do przedszkoli w Lubinie. Oprócz tradycyjnego sposobu rodzice przedszkolaków będą mogli w tym roku po raz pierwszy w historii skorzystać z e-rekrutacji.
Można, ale oczywiście nie trzeba, bo dopuszczamy, że nie każdy może mieć czy chęć korzystania z komputera, czy chęć wypełniania tego przez internet, ale można skorzystać z aplikacji internetowej. Tam o tyle będzie to łatwiej, że od razu dowiemy się, czy w danym przedszkolu miejsce dla dziecka jest. Ewentualne błędy w formularzu, który będziemy wypełniać, zostaną automatycznie wskazane i poprawione, więc wypełnianie będzie prostsze. Natomiast no niestety nadal trzeba będzie gotowy formularz wydrukować i zanieść do wybranego przedszkola. Jeśli wybierzemy więcej niż jedno przedszkole, na przykład 3, co można zrobić, zanosimy do pierwszego wybranego.
W przedszkolach miejskich w Lubinie jest około 2000 miejsc dla dzieci. Ta liczba w zupełności, według lubińskiego magistratu, odpowiada zapotrzebowaniu mieszkańców miasta.
Jak co roku nie jest problemem ogólna liczba miejsc dla dzieci, która jest wystarczająca dla Lubina. Natomiast często jest tak, że pewne przedszkola z racji może położenia cieszą się większym zainteresowaniem niż inne.
Wnioski będzie można składać do 31 marca. Publikacja list kandydatów zakwalifikowanych i niezakwalifikowanych do przedszkoli pojawi się 17 kwietnia. Od 20 do 24 kwietnia rodzice będą mieli czas na składanie potwierdzeń woli uczęszczania dzieci do poszczególnych placówek. Na koniec kwietnia opublikowana zostanie lista kandydatów przyjętych i nieprzyjętych do przedszkola. 5 maja ruszy rekrutacja dodatkowa i uzupełniająca, która potrwa do końca sierpnia.
Wywóz odpadów z rozbiórek, remontów i placów budowy, wynajem kontenerów, sprzątanie po imprezach plenerowych, odbiór odpadów medycznych i weterynaryjnych. Zostaw to profesjonalistom, posprzątają za ciebie. Miejskie Przedsiębiorstwo Oczyszczania w Lubinie, Rynek 28, telefon 76 724 99 40. Szczegóły na mpo.lubin.pl.
Chcę się wyrwać z tej dziury.
Dobrze to wie.
Ja tu mam wykaz zespołów. Was tam nie ma.
Stój!
Wiecie, jak się nazywam? Polak. A jak się Polakowi podoba, to to się wszystkim Polakom spodoba.
Disco polo, to jesteśmy my i o nas jest ta muzyka.
Disco Polo to komedia o spełnianiu marzeń z Dawidem Ogrodnikiem, Tomaszem Kotem i Joanną Kulig w rolach głównych. W kinie Muza od 13 do 19 marca. Bilety 15 i 17 zł przez cały tydzień. Rezerwacja i sprzedaż biletów online na www.ckmuza.eu.
A dzisiaj żyję!
To jest telewizja, to jest show!